Eloszka, kokoszka, moi najwspanialsi widzowie pod słońcem. Dzisiaj mamy siódmego lipca i są moje urodziny! Woo! Dobrze też wiecie, że ja jestem ogromną fanką LOL Surprise i dodatkowo właśnie dzisiaj w moje urodziny jest LOL Day, czyli dzień LOL Surprise i z tej okazji będę grała w LOL Surprise Official Party w Robloxie, bo zostały dodane nowe rzeczy, specjalnie właśnie z tej okazji, chyba moich urodzin. <laughs> Ten film jest nagrany we współpracy z LOL Surprise. Za chwilę jeszcze dołączy do mnie mój brat Adrian Clarson i będziemy razem tam sprawdzali te wszystkie nowe rzeczy, które zostały dodane. No i pamiętajcie, żeby zostawić tutaj bardzo, bardzo, bardzo dużo łapek w górę z okazji moich urodzin. Tak wiecie, żeby mi było miło i fajnie i, i pamiętajcie też o subskrypcjach, bo fajnie by było kiedyś dobić tego miliona i zrobić wielką imprezę dla moich wszystkich widzów. <laughs> Cześć, siemanko, Adrian, bananie.
Witam bananowcy, co tam? <laughs> Jak tam urodzinki?
<laughs> Jest, jesteś właśnie, jesteś gotowy na dzisiejsze y, urodzinowe party w LOL Surprise Official Party? Będzie super Adrian impreza.
No widzisz, jak wyglądam, już, już nie mogę się doczekać chyba normalnie w tej pozycji.
<laughs> Dobra, słuchaj, to ja proponuję najpierw otworzę sobie prezent, bo są moje urodziny, więc wszystkie prezenty dla mnie.
O, więcej hajsu.
Będziemy teraz się ścigać, więc dawaj Adrian, chodź, tu musimy wyjść na dwór.
Dobra, mam mojego drina.
Drina wziąłeś? <laughs> Idziemy.
Oj tak, serduszkowego.
Cyk, cyk, cyk. I tu mamy, moi drodzy, wyścig. I się będziemy ścigali. Ale Adrian, o coś się zakładamy? Yy, ta osoba, która przegra, musi zaśpiewać piosenkę bananów. Teraz tutaj.
No może być, dobra, no.
Dobra.
Może być, damy radę, no.
<laughs> Lecimy. Który jest mój samochód? Ciekawy, który.
Ja mam chyba, chyba zielone, bo byłem pierwszy chyba.
Tak? To ja mam w takim razie Dance Machine.
Trzy, trzy kółka robimy.
Tak. O tak, rzeczywiście.
O, Ed.
O. Ojeja.
O Boże, jak się dziwnie jedzie. Myślałem, że się myszką będzie.
No, nie, nie jest. Nie, nie, właśnie trzeba klawiszami normalnie.
Jest speed, o! O i hajs do zebrania.
O Boże, a ja zwolniłam. No nie.
O, więcej speeda.
A? I? I?
Najgorsze jest to, że nie widzę, nie, <laughs> nie mam tylnego lusterka, nie wiem, jak blisko jesteś.
<laughs> Wszystkie w ogóle monety mi zabierasz, jak jesteś pierwszy. O, to mi zostawiłeś.
Powiedzmy, no.
Halo, ja mam urodziny. Daj wygrać.
<laughs> Było się nie zakładać, to bym ci odpuścił.
<laughs> Ty w ogóle znasz tekst?
Jaki tekst? A, nie, w sumie nie.
<laughs>
A co to za jakieś kółka dziwne?
No. Patrz.
<laughs> No, mój speed.
A!
A.
Chciałam cię zablokować, no nie.
<laughs> Powinny być jakieś miny do zrzucania jeszcze.
Nie wiem, jak cię tam wyprzedził. No, to by było dobre, nie? Z bagażnika coś. O nie, oh my, oh my god, Aga, co zrobiłaś? Co zrobiłaś?
To na pełnej.
Ciekawe, czy jest tu gdzieś napisane, ile kto monetek zebrał. O, ja mam osiem chyba w tym wyścigu. Albo nie, nie wiem, czy to są moje wszystkie, czy to są tylko w tym wyścigu.
A ja, ja nie wiem, jeden, trzynaście? Chyba? Chyba to są tylko z wyścigu, mi się wydaje, bo ja miałem więcej wcześniej.
O matko, ja tu jakiś wypadek miałam.
O, i mamy metę!
O matko!
<laughs> A blisko byłaś w sumie, bardzo blisko byłaś.
No nie. No bardzo blisko, ja cię mega nadgoniłam.
No.
Tam po prostu mogłabym to wygrać, gdybym, gdyby mi się udało yy, nie, tam no takiego wypadku nie zrobić.
O, ale patrz, tutaj jest napisane, jakie, jakie kółko zrobiliśmy najszybciej, widzisz?
Tak.
czterdzieści trzy sekundy.
Trzecie, trzecie najlepiej, nie? No.
Ja drugie, czterdzieści miałem.
Tak. No dobra, to ja teraz śpiewam, a ty, Adrian, możesz mi klaskać czy coś.
No, tak, no tak będę klaskał do rytmu, jak banan mój tańczy.
Jak to... I, jak to leciało?
No nie wiem, no.
A, dobra, czekaj.
Musisz zacząć, bo ja nie wiem, co klaskać w sumie.
No, no dobra, no. Banda bananowców, banda bananowców wjeżdża na rejony. Hej, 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 kup se klej.
Hej!
My robimy trzodę tutaj taką, że hej, hej. Ładnie?
Nie no, ładnie, no.
Ładnie. Płytę nagram. <laughs>
Nagrywamy płytę, guys.
Dobra, ja po tym wyścigu jestem spocona, muszę się umyć <laughs> w basenie.
Ja jestem rajdowcem, wsiadam do mojego auta i odjeżdżam.
<laughs> To jest kamper w ogóle. Dziś chciałeś kampera, ty cały czas mówiłeś, że chciałeś kampera, no to masz.
Ajo, ajo. No chciałem, no. Ja pamiętam, wtedy bawiłem się na tej zjeżdżalni tutaj ostro, bo to się spadało tak śmiesznie.
Zobacz. O, dawaj, zje... no, dawaj, zjedź z niej. W ogóle teraz ty leżysz.
I teraz już nie mogę wstać, czekaj, o.
O no, dawaj, bo to jest śmieszne, no.
Dobra, uwaga. O.
<laughs> Gleba. Czekaj, tu trzeba było jakoś tak wejść.
To jest najlepszy człowiek.
Wejść, o tak. O, tu jest ta moneta, super. Moment. Oj.
Super moneta? A jo, jest, no.
No. Ona chyba dziesięć daje. Dobra, uwaga, Aga, Aga leci.
O, Boże, no trochę dała.
<laughs> Pod stół wpadłam! <laughs> Dobry.
Ja już nie wstaję.
Co?
Ja już nie wstaję, zostaję z moją koleżanką.
Widzę, że Sticks Queen, yy, ona cię, ona, ona cię podniesie, wiesz?
Stick Screen zostaje.
Ona cię podniesie, ona cię uratuje.
On mi macha mi tutaj. A no, faktycznie podniosła mnie.
<laughs> Adrian, widzę, że yy, zauważyłeś ten wspaniały wielki namiot.
No bardzo wielki jest, najwyżej tutaj, największy punkt widokowy chyba.
No. I to jest teraz właśnie specjalna rzecz dodana na L O L Day, czyli dzień L O L Surprise. I właśnie tam są jakieś specjalne rzeczy, które są tylko na określony czas. Więc zaraz zobaczymy, wbijamy do wielkiego namiotu imprezowego. To mówię wam, ten namiot był zrobiony po prostu na moje urodziny specjalnie. Czekaj, chodź najpierw na to do skakania, Adrian.
No właśnie, bo tutaj ta monetka była, ona mnie tak kusiła.
Woo!
O, odbijasz się mocno, bo ja tak nie mogę właśnie, zastanawiałem się czemu.
Uu! Właśnie, o teraz! W ogóle ja bym ch- ja bym chciała coś takiego na moją imprezę urodzinową.
Czasami tak, o, trzeba chwilę przyczekać na ziemi.
Nawet jak już jestem dorosła, to mam to gdzieś. Chciałabym coś takiego, nie?
O, dobra.
Przecież to jest super. Jak on robi, bansuje w ogóle tak.
Wiem, on tak bansuje, no. Bansuje do nuty.
Uwaga, uwaga, co tu jest ciekawego w namiocie? O, to są Adrian. O, czekaj, tu strój dostaliśmy.
O! O, dostałem, no.
To jest specjalny strój, który można właśnie tylko na tym evencie dostać. Jak ty, Adrian, śmiesznie wyglądasz w tym bananie. O ja, jaki ładny.
A to mogę, a, mogę mieć sukienkę i spodnie, a czaję bazę, o.
Tak.
Ty masz sukienkę, ja mam gacie normalne, no.
O nie, dobra, to ja chcę sukienkę. I w ogóle ta sukienka, mi się wydaje, że ona jest od takiej lalki z właśnie nowej O M G. E, Present Surprise chyba? Ja już ją widziałam, pewnie za jakiś czas ją e, otworzę i też wam właśnie pokażę. A tu, Adrian, słuchaj, są nastolatki.
Te lalki większe po prostu?
Tak, tak. To są nowe właśnie nastolatki Twins i ja już je otwierałam. Mam nadzieję, że wszyscy oglądali. I tutaj na przykład mamy, zobaczcie, tą Freshest, która chyba mi się najbardziej podoba. O, proszę bardzo, bo ma takie ładne, no ładne i one, one na żywo, Adrian, są takie bardzo fajne, mięciutkie w dotyku, nie?
No, fajnie niebieskie włosy ma, no. O.
A druga chyba, która mi się najbardziej podoba, to jest ta, ona się nazywa Fancy Girl. <laughs>
Fancy girl.
Tak, i ona jest właśnie taką, taką modnisią, co lubi modę, ale ona ma po prostu strój e, przeczaderski. No zresztą wszystkie mi się podobają. Ta też mi się podoba i ta też mi się podoba. Wszystkie są bardzo ładne. Jeżeli nie oglądaliście odcinka, jak otwieram te lalki, to proponuję obejrzeć.
No ta różowa teraz na pewno najlepiej tańczy tam.
O, no rzeczywiście, ale ona wymiata.
Ona tam się tak rusza, rusza ostro się tam, a ta reszta to tam tak wiesz.
No i najlepsze jest to, że ona tutaj trzyma tą torebkę, widzisz, ma z kostką. I ja taką torebkę też normalnie mam, nie?
Ta, ta, no. A.
Patrz, mogę z nimi razem tańczyć.
A, tak po prostu.
Trzeba wpisać komendę slash dance, dance, dance. I możesz wtedy tutaj z nimi zacząć tańczyć.
O, ja mam, ja mam X inny, bo jestem chłopakiem pewnie dlatego.
O!
Ja w ogóle spadam ze schodów, zjeżdżam, ty.
No właśnie widzę. <laughs>
Pewnie znowu zaraz jadę, patrz.
Tu mamy, Adrian, jakiś teleport. Czy ty to widzisz? Czy ty widzisz ten teleport?
Widzę go, ale pierwsze, pierwsze pytanie jest zawsze, czy można na niego wejść. To jest moje pytanie. O, dobra, można. To, to jest fajny.
<laughs> Adrian wszędzie wchodzi. Ej, ale ładny ten strój jest. I słuchajcie, on jest właśnie limitowany, tylko będzie trwał przez kilka dni w trakcie trwania właśnie tego eventu. Nie wiem, ile to jest dni, więc lepiej się śpieszcie. Link oczywiście do tej gry macie u mnie w opisie, więc wchodźcie i odbierajcie tą sukienkę, bo cały ten strój jakby, bo jest czaderski. Dobra, wchodzisz, Adrian, ze mną?
O!
Wow!
Co jest grane?
Co to jest?
Co to za jakaś neonowa imba? To jakiś labirynt jest.
Czy to jest jakiś parkour?
To parkour jest, no.
Parkour to jest! O Boże, ja takich rzeczy nie umiem.
Ten... No i hajs.
Jo, prawie spadł.
Pięć, pięć hajsów.
No Adrian!
Ty walnęłaś o mnie.
Tak! Zderzenie czołowe było i spadłam!
O, ale, ale tutaj jest checkpoint chyba, więc jak dotkniesz tego, to już się będziesz respić tutaj.
Znowu, Boże, w laser się rozwaliłam! Poczekaj na mnie, bo ja, mówi, ja mówiłam, że jestem w to słaba.
No czekam, czekam.
A, bo to nie można tego dotykać.
Kamerę se bokiem, bokiem se ustaw najlepiej kamerę właśnie.
A to tak to ja już w ogóle nie umiem. Dobra, czekaj, mam monetę, okej.
No tak najlepiej.
Dobra, czyli te lasery trzeba uważać.
Głową, ta, ta, one cię, one cię rozwalą, o. I dotknij tego najlepiej, o.
I tu jest checkpoint, tak? Dobra.
Dobra, no.
Mam nadzieję.
O, jedziemy windą.
Oj, to ja już tej monety nie biorę, ja już jej nie biorę.
Bierzemy hajs. Boże, odbiłem się od twojej głowy.
<laughs> No właśnie trzeba uważać, jak się tu z innymi biega.
Odbiłem się. Jak tu będzie pełno osób, to trzeba bardzo uważać, bo tutaj jeszcze samemu to jest pół biedy.
No. A tam można gdzieś dojechać. Zobacz, co to robi tam?
Tam na górę, no, będziemy mogli wejść chyba. No nie wiem, no.
No to chyba nawet tam musimy, no. Tam musimy teraz wejść.
Na pewno, ta, no. A skocz na dół.
No, no dawaj.
A jak się, to coś, to, to, ten... O!
No, <laughs> ty skoczyłeś.
Bo odjechała akurat jak skakałem.
<laughs> W ciemność w ogóle wpadłeś, nie?
No, a chciałem się zapytać, co się stanie, jak spadnie na dół właśnie, co będzie.
Kosmos. O matko, no to podrzucę do góry ostro. Dobra, to czekam na ciebie, chodź.
No tak, tak. Dobra, elo. Łop. O, a trzeba wyjść, dobra.
A, tam trzeba wycelować.
Dobra, dobra.
O, dobra, okej. Oh my god, ale w ogóle jak to jest fajnie neonowo, wypas.
I co dalej? Nie no, właśnie fajny design tego, tego, no, poziomu, ale...
Super jest.
A, winda jest, dobra.
Co teraz? A, jest, bo już myślałam, że mam tak daleko tam wyskoczyć.
Trzeba będzie, trzeba będzie bokiem przejść, Aga, bo te lasery cię zabiją.
O, o, rzeczywiście.
Roz, rozsypiesz się, no. Trzeba boczkiem skoczyć.
Oh my g... O!
O Boże, jak zasuwa! Ej, a nie, to trzeba poczekać.
Spadłam!
<laughs>
Czemu to tak... Co w ogóle?
No nie wiem, ta winda, winda ruszyła tak z kopyta po prostu, nie wiem.
No!
No.
Ja... To trzeba stać jakoś tak blisko mega niej, żeby nie spaść.
Speedrun.
Co w ogóle? Ale ty się utrzymałeś, bo ja pewnie się swoim cielskiem przytrzymałam.
Nie, możliwe.
I <laughs> ja poleciałam jak klocek na dół.
<laughs> Musisz Aga na lewo, na prawo, nie?
Tylko jak... Tak, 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 wiem, no.
Tylko nie będziesz mogła tego na raz zrobić, jak coś. Bo za szybko to... Nie, nie, na raz nie możesz.
Wiem, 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 ale w ogóle, że tu stoję, to jest już sukces.
<laughs> Za szybko jedziesz.
<laughs>
<laughs> To już jest, to jest to, to prawda.
To jest już sukces.
Bo to w ogóle na czas jest w teorii, można tutaj speedrun robić też.
A rzeczywiście, no. O, to już my robimy to trzy minuty.
No.
<laughs> Pozdrawiam.
Nie, no my czekamy tutaj na siebie.
<laughs> Dobra, teraz, teraz to zrobię.
<laughs> Dobra, przyszykuj się. Lepiej, lepiej poczekać, jak ona trochę zwolni, wiesz, jak coś.
Czuję. Tak, tak, bo ona tu zaraz się trochę chyba pod koniec uspokoi, nie?
Tak.
O.
No.
O.
O, dobra, nawet nie musiałeś skakać.
O, tu jest checkpoint, nie?
Tak, tak, zapraszam.
O, nie zrzuć mnie.
O nie, tutaj są takie, o, te, te, te. A tu nie można...
Oh my...
Nie dam rady przejść?
Co?
O Boże, nie dam rady.
Co?
O.
Jak to zrobić?
O nie, monetki nie wziąłem. Monetka, chodź do mnie. O, dobra, mam. Och. To jest ciężkie trochę, nie powiem.
O matko!
Trochę, troszeczkę ciężkie.
No dobra, nie, jak się podskakuje, to jest okej, nie? Trzeba po prostu dużo podskakiwać i omijać.
Nie, no, trzeba podskakiwać właśnie, no. O nie, Aga, musimy iść monetkową drogą.
Przecież ja tu się... Nie, ja idę tamtą, bo ja na pewno spadnę.
Monetkowa droga, Aga, no co ty?
Adrian, ja nie umiem w takie gry grać. Takie parkury.
Nie umiesz po jakichś fioletowych rurach chodzić? No co ty?
Nie! Już wolałabym w prawdziwym życiu chodzić.
Co ty? No co ty, to już ja nie, nie.
<laughs>
Po takich rurach to bym się od razu roz-, rozsypał. No tutaj jest ten, trzeba wskoczyć dobrze, o.
Czekaj.
Ale beka.
A! A! O!
Jak tam ruru dałaś radę, dobro, dałaś radę.
O nie, tu jeszcze nie ma checkpointa chyba. Bo to...
No to to skacz do góry, no. Zapraszam.
O! Czek, Boże, jaki długi jest ten parkour! Co, co tu do rury mam wskoczyć?
No, długi, długi, no.
Ży- żyjesz tam?
Tak, i się... Ta, nie rozsypać się.
Co?
<laughs> Nie, tutaj! Kończyny na mnie spadły. A, prysznic Agi miałem.
O, dobrze, jest okej.
O, dobra.
Tu jest monetka, wziąłeś ją?
No oczywiście, no proszę cię.
To ja też wezmę, bo, bo to wydawało się <laughs> łatwe.
Pierwsze co zrobiłem. O, tutaj powolna winda będzie, dobra, ślimaczek.
O, już widzę checkpointa.
Szybko za-, załapiesz się jeszcze. O, nie za-, o Boże, tu przy-, przyspieszyła.
O, już nie, ona przyspieszyła. Eee.
Boże.
Ej, strasznie długi ten parkour, co się tu w ogóle dzieje?
Ty chore, no. Bardzo długi, no, bardzo. Będziesz musiała dwa razy pod rząd to zrobić, Aga. Bo tu checkpoint jest za, za dru-, za drugim razem dopiero.
W jakim sensie to...
Nie jest takie łatwe, mi się wydawało. O!
O, widziałam, jak się rozsypałeś! O, za szybko skoczyłam!
Bo to przyspiesza. Akurat skoczyłem, jak przyspieszyło. O.
Przecież tego nigdy nie zrobię, poddaję się!
<laughs> Mojej perspektywy nie będziesz miała, no musisz...
Nie no, jak ja nie umiem nawet na pierwszym już skoczyć!
A! Jak skaczesz, to zawsze do przodu stale klikaj.
Wiem.
No, no. Dobra. Do... A! <laughs> O nie!
A, ty spadłeś!
Muszę patrzeć się bokiem, bo jak patrzę się od góry, to nic nie widzę.
Nie, ja bym bokiem w ogóle już bym nie skoczyła. Boże, teraz jest jeszcze gorsze, Adrian!
Nie widzę, nie widzę jakie ja... Tak. Jak stanie winda, to musisz przeskoczyć na drugi, na, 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 na drugi. No.
O, jak ta... Nie, w życiu tego nie prze...
A.
O, Adrian, mogłeś mnie nieść. <laughs> Przecież ta tak z... w ogóle szybko jechała tamta.
Nie czekaj za długo.
Nie no! Mm.
Dobra.
O! O! O!
Dobra, ja się mogę zabić. O!
No nie no!
O.
Adrian tam leci dalej. Ja, y, ja dalej tutaj y, się męczę.
Sobie możesz mnie nagrywać jeszcze.
Nie wiem, czy dojdę kiedykolwiek. Niech chociaż Adrian dojdzie do końca, niech spróbuje. Powie nam, co jest wtedy pod koniec.
Ale nie powiem, no. Łatwe to to nie jest. To nie, nie zrobili takiej ła-, łatwego bardzo, no.
No, nie wiem, może dla tych osób, które grają dużo tego parkura, to to jest bardzo łatwe.
Ale ja nie gram takich, bo ja nie umiem.
Robić, no.
No i...
Och, tak blisko.
Czy ja mogę dostać jakiś, nie wiem, w internecie sprawdzić, jak to przejść?
No to tak nie
<laughs> Jakieś kody, halo! L O L Surprise!
Jesteś pewnie, jesteś pewnie jedna z pierwszych, który to w ogóle przechodzi.
Dajcie mi... No nie!
Poza, poza testerami.
Dajcie mi jakieś kody na tą grę czy coś, bo nie wytrzymię zaraz.
Widzę portal, no. O, i monetka za portalem jest. O, nie przegapię cię, monetka.
Nie, ja już spadam po prostu wszędzie.
Jest.
Zrobiłeś?
Wracam do lobby. Wracam do lobby, no.
I co, coś, coś dostałeś fajnego?
Ładuję się.
Pewnie dużo monet, nie? Tutaj jakby te zebrać wszystkie monety.
Nie wiem, nie wiem. O, jestem, nie wiem. Dostałem na pewno moneta za portalem była taka duża jeszcze bardzo fajna.
A.
Ale dobra, udało się.
Dobra, ja, ja próbuję ostatni raz.
Ostatnia próba.
No nie, spa-, nie, dobra, koniec, poddaję się. Nie mam na to siły. Ugh. Nie, naprawdę, słuchajcie, moi drodzy, spróbujcie też przejść ten parkour. Jeżeli wam się go uda zrobić, to naprawdę totalny szacun i napiszcie wtedy koniecznie w komentarzach, czy udało wam się go przejść i w ile minut, bo ja pewnie bym go przeszła, ale musiałabym pewnie z godzinę to robić. W ogóle pasuje ci, Adrian, to kółko do twarzy.
Nadziałem się na kółko mojego banana.
<laughs> No.
<laughs> Jak, jak rzut obręczą na ten, na, na wiesz. O, wypadło. O.
O! To takie rzeczy mogą się dziać?
Rebeka, szkoda, że go podnieść nie mogę.
To czekaj, to różowe można też wrzucić w takim razie do środka?
No pewnie ta, no tylko, że tak może nie, nie chce ruszać za bardzo.
Nie. O, rzeczywiście, rusza się.
Nie no, rusza się. No.
Ale beka. No fajnie.
Tylko samemu ciężko, musimy jakoś oboje się zaklinować i ono, o, padło.
O! Patrz, jest. Oczywiście, jeżeli sami chcecie pograć w L O L Surprise Official Party w Robloxie, to macie linka w moim opisie i naprawdę serdecznie Was teraz zapraszam na ten event, bo jak widzicie, naprawdę dużo fajnych rzeczy się dzieje i koniecznie grajcie też ze znajomymi, bo jest weselej. Jakby tutaj Adriana nie było, to by była nuda, no nie? Kto by mi tutaj kółkami rzucał?
Oj tak.
<laughs>
Wbijajcie, nauczę was dryblować moim żelkiem.
No i wbijajcie oczywiście jeszcze na Adriana Clarsona kanał. Adrian też nagrywa Robloxa i, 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 i tak, tak.
Oj tak, tak.
I zresztą i nie tylko. Założę się, że na pewno teraz też w komentarzach dostałam bardzo dużo życzeń, więc za wszystkie ślicznie Wam dziękuję i, i, i tyle. No i idę dalej świętować swoje urodziny. Adrian, masz dla mnie jakąś urodzinową niespodziankę? Urodziny niespodziankę szykujesz, czy coś, czy nie?
Yy, oj tak, oczywiście, jak zawsze. <laughs>
<laughs> Wiecie co, ja zawsze marzyłam o urodzinach niespodziance, ale nikt mi tego nie chce zrobić. <laughs>
Ty sama lepsze sobie urodziny robisz, no co mogę powiedzieć.
Super! Sama sobie zrobię urodziny niespodziankę. <laughs> Dobra, do zobaczenia, moi drodzy. Bye, bye!
Nara.